O Jezu, jakby nas wystrzeliło rakietą w kosmos. Niemożliwe. <laughs> Nasz GPS pokazał. To co, jedziemy. Dobrze wyglądam? Powinniśmy podziękować Amerykanom oraz Chińczykom za to, że właśnie dzięki nim BMW X7 trafiło do europejskich salonów i możemy spotykać ten samochód na naszych europejskich drogach. Thank you i konnichiwa, chociaż to chyba po japońsku. Samochód posiada opcjonalny M-pakiet. Wraz z dodatkowym pakietem Shadowline wygląda troszeczkę gangstersko. Wydaje mi się, że kiedy X7 pojawiło się w rosyjskich salonach, tamtejsza mafia szybko przesiadła się ze swoich ukochanych Land Cruiserów właśnie na takie BMW X7. Oraz ten grill. Ja wiem, że wielu z Was boi się, że w przyszłości BMW będzie wyglądało właśnie tak, ale powinniśmy pamiętać o tym, że właśnie X7 zostało stworzone głównie na rynek amerykański oraz chiński. A jak wiemy, im większe, tym lepsze. Samochód jest wyposażony w opcjonalny pakiet M oraz Shadowline. Wszystkie elementy, które by standardowo były chromowane, są tutaj czarne. Dodatkowo pakiet M poszerza nam przedni zderzak i mamy mnóstwo, mnóstwo kratek, które o dziwo są prawdziwe. A ile kosztuje BMW X7? Podstawowa wersja z silnikiem diesla to wydatek rzędu 408 tysięcy złotych. Za najmocniejszą wersję wysokoprężną przyjdzie nam zapłacić około 500 tysięcy złotych. Podstawowy benzyniak to wydatek około 428 tysięcy złotych, a stawkę zamyka V8 z kwotą 523 tysiące złotych. Wystarczy o cenach, porozmawiamy o tym, co najważniejsze, pod maską. Do wyboru mamy cztery jednostki, dwie wysokoprężne oraz dwie benzynowe. Dla fanów benzynowych jednostek 3-litrowa rzędowa szóstka o oznaczeniu 40 generuje 340 koni oraz 450 Nm, a stawkę zamyka nam V8 o pojemności 4,4 litra o mocy aż 530 koni mechanicznych i 750 Nm. Prezentowany model jest wyposażony w 3-litrową jednostkę, ale o oznaczeniu 30D. Co to znaczy? W połowie roku 2020 zaszła zmiana. Właśnie 30D został zastąpiony mocniejszym silnikiem o oznaczeniu 40D. Ten za to generuje 265 koni mechanicznych oraz 620 Nm momentu obrotowego. Bagażnik w X7 przy złożonych fotelach ma pojemność ponad 2120 litrów. Kiedy złożymy drugi rząd siedzeń, wielkość bagażnika zmaleje nam do niemal 900 litrów. A kiedy rozłożymy trzeci rząd siedzeń, zostaje nam 326 litrów. Jak widać, i tyle też wystarczy. Miejsca wystarczająco, żeby rozprostować nogi i nie tylko, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Coś Wam pokażę, tylko nikomu ani słowa.
Potrafię czarować. Nawet BMW jest ode mnie wyższe. Pierwsza wada, drzwi nie zasłaniają progu, także w takie deszczowe dni będzie łatwo pobrudzić sobie nogawki. A teraz pokażę Wam fajną sztuczkę. Samochód ma zapamiętywanie 50 ostatnich metrów, które przebył. Więc jeżeli uruchomimy asystenta cofania, co teraz uczyniłem, puszczam kierownicę, żeby nie było. Nóg no nie podniosę tak wysoko. I patrzcie, co się dzieje. Samo jedzie. Ewentualnie mogę zwolnić, żeby się tu nic nie stało. I voilà! Wybieramy sobie tryb jazdy. Zaczniemy od Eco Pro. Mamy do wyboru 4 tryby jazdy. Sportowy, komfortowy, Eco Pro oraz Adaptive. Wybieramy ten komfortowy. Będziemy jechali powoli, żeby się nic złego na drodze nie wydarzyło. W pierwszej kolejności, kiedy wsiadamy do tego samochodu, zwracamy uwagę na trzy rzeczy. Po pierwsze luksus, po drugie luksus i po trzecie luksus. Tak to można najkrócej wszystko opisać. Mamy świadomość tego, że samochód ma długość około ponad 5 metrów, rozstaw osi około 3 metrów, szerokości około 2 metrów i waży 2,5 tony. I wsiadając za kierownicę, mamy tego świadomość. I mamy świadomość tego, że mamy do czynienia z wagą ciężką, zdecydowanie ciężką. Kiedy przejechałem się pierwsze kilkanaście metrów, już wiedziałem, że samochód jest naprawdę obszerny i w pierwszym momencie, w pierwszym kontakcie ciężko jest wyczuć, gdzie możesz wjechać, gdzie nie możesz wjechać, jak ustawić samochód, żeby zmieścił się na liniach. Odbierając samochód od dealera, przyjeżdżałem przez miejscowość, gdzie był bardzo wąski most i były prace remontowe. I wiecie, znacie tę sytuację, kiedy są wąskie pomarańczowe linie narysowane na drodze i musimy się zmieścić. Zazwyczaj one mają 2 metry. Niestety osoba jadąca z naprzeciwka nie dostosowała się do tego i zatrzymaliśmy się dosłownie na środku mostu, ponieważ nie zmieściliśmy się. Auto jest tak szerokie, że naprawdę trzeba na takie rzeczy uważać.
Najważniejsza rzecz. Komfort jazdy. BMW X7 nastawione jest przede wszystkim na to, żeby było komfortowe. Zastanawiałem się, czy za bardzo nie odbiega od tego, do czego nas przyzwyczaiło BMW, czyli do emocji związanych z sportem, auta, które się świetnie prowadzą, świetnie się trzymają drogi i dają ogromny feedback, siedząc za kierownicą, kiedy prowadzimy ten samochód. Ciężko mi było odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ wszystko, co nas otacza, wszystkie ustawienia tego samochodu, tej konkretnej specyfikacji są ustawione na komfort. Dlaczego? Opcjonalnie możemy dobrać sobie adaptacyjne zawieszenie M. Oczywiście musimy za nie dopłacić. Wtedy zdecydowanie samochód jest sztywniejszy, jeszcze jest obniżony o kilka centymetrów w stosunku do tej wersji, którą my jedziemy. Za to nasza wersja standardowo wyposażona w adaptacyjne zawieszenie pneumatyczne, które do woli możemy sobie regulować za pomocą trybów jazdy, oraz dodatkową funkcją, która tutaj występuje, jest to, że możemy sobie w trakcie jazdy je obniżyć. Jeżeli jedziemy samochodem po autostradzie, możemy ją obniżyć, wtedy lepiej się auto zachowuje, możemy też sobie usztywnić, także nie ma tego efektu bujania. Konkretny model wyposażony jest w 22-calowe koła, tak, dobrze słyszeliście, 22 cale. Z przodu 275, z tyłu 315. Ogromne kapcie. Jak się jeździ na takich kołach w Polsce? Otóż bardzo wygodnie. Pomimo tego, że profil też nie jest zbyt duży, zawieszenie jest tak skonfigurowane, aby pochłaniać wszystkie nierówności, wszystkie dziury, nierówności poprzeczne z taką gracją, że mamy wrażenie, że unosimy się nad powierzchnią. Jakbyśmy lecieli na latającym dywanie. Dosłownie jest takie odczucie. Często, kiedy jedziemy tak dużym samochodem, takie pierwsze skojarzenia Mercedes GLS, tam zawieszenie jest jeszcze bardziej komfortowe, samochód je lepiej wybiera nierówności, lepiej sobie z tym wszystkim radzi, ale jest taki efekt bujania, tak jakbyśmy płynęli starą łajbą na morzu. Dosłownie. W tym modelu, w tym konkretnym egzemplarzu, nawet jeśli mamy ustawienia komfortowe i samochód jest bez adaptacyjnego zawieszenia M, tego efektu nie ma. Oczywiście czujemy, jak auto po prostu połyka te nierówności, ale nie ma męczącego bujania się, gdzie moja głowa latałaby od lewa do prawa. Tutaj BMW to totalnie wyeliminowało i nie ma tego problemu, co jest na duży plus. Warto powiedzieć o wyciszeniu tego samochodu, ponieważ kiedy wsiądzie się do niego pierwszy raz, zapominamy, że istnieje w ogóle świat poza samochodem. Jest niesamowicie cicho. Oczywiście samochód w standardzie ma podwójne laminowane szyby, które radzą sobie świetnie, Ale podwozie i pomimo tych wielkich, szerokich kół niesamowicie dobrze tłumi wszystkie dźwięki, które dochodzą, które chcą się przedostać tak naprawdę do kabiny. Samochód, tak jak już mówiłem, jest bardzo duży, bardzo ciężki. Jak takim autem się jeździ? Otóż całkiem łatwo. Mówiłem o tym, że BMW X7 troszeczkę odbiega od swoich mniejszych braci, czyli X5 czy tam X4. O X4 to już nie wspomnę, bo jest zdecydowanie mniejsze, ale jeśli chodzi o X5, skupię się na X5. X5 możemy naprawdę sobie pozwolić na więcej. Jeżeli jedziemy szybko, pokonujemy zakręty dynamicznie, auto potrafi się układać do jezdni, trzymać się drogi, to jest naprawdę sportowy SUV. W przypadku X7 niestety nie można tego samego powiedzieć, to auto jest całkowicie inaczej zestrojone. Oczywiście fizyka robi swoje, 2,5 tony waży i niestety nie da się czasami ujarzmić tej mocy, tej masy na drodze. Natomiast układ kierowniczy pozostał ten, który znamy właśnie z BMW. Jest bardzo precyzyjny, działa bardzo lekko. Oczywiście jego nastawy możemy też regulować za pomocą trybów jazdy, ale nawet jeżeli on jest w trybie komfort i daje nam te poczucie lekkości prowadzenia, to wystarczy lekko ruszyć kierownicą, a samochód podąża tam, gdzie właśnie chcemy. Ten samochód ma jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, przez którą to auto prowadzi się tak, jak się prowadzi i prowadzi się bardzo lekko. To jest tylnia oś skrętna. Jest to opcja, oczywiście musicie za to dopłacić, nie małe pieniądze, ale jeżeli macie możliwość dokupić i możecie skonfigurować samochód, to koniecznie skonfigurujcie opcjonalną tylnią oś skrętną, ponieważ to, co ten samochód robi w mieście i to, w jaki sposób pokonuje zakręty, to jest coś niebywałego. Jak tak duże, długie auto może z taką gracją przemykać pomiędzy zakrętami i z łatwością, bez problemu tak naprawdę możemy na dwupasmowej drodze stanąć, obrócić kierownicę na maksa w lewo albo w prawo i po prostu zawrócić za jednym razem bez najmniejszego problemu. BMW przyzwyczaiło nas do tego, że samochody tej marki prowadzą się jak po sznurku. A X7 nie jest zaprzeczeniem tego, tylko że po prostu to, jaki ten samochód jest duży, to ile waży i to, że został stworzony do czegoś innego, jest pozbawiony w pewnym sensie tego charakteru BMW. Ale to nie jest nic złego. Uważam, że właśnie takie auto tej klasy powinno być właśnie komfortowe, przyjemne, lekkie w prowadzeniu Lekkie. Dziwnie to brzmi, ale rzeczywiście tak jest. Samochód się, kiedy prowadzimy to auto, naprawdę lekko prowadzi. Pod maską mamy 3-litrowego diesla i pewnie zastanawiacie się, czy ten samochód jedzie. Otóż jedzie, ale nie zachęca do szybkiej jazdy. I to jest właśnie przyjemne w tym samochodzie, że wsiadasz do niego i ta 3-litrówka w zupełności Ci wystarczy. Oczywiście możesz sobie dobrać mocniejszą wersję 40D, która ma 320 koni i dwie turbosprężarki, ale czy to jest tak naprawdę potrzebne? W sumie nie. Silnik współpracuje z 8-biegowym automatem. Uwielbiam skrzynię ZF-a, albo jak to Niemcy mówią CF. 8 przełożeń, jedno sprzęgło i maksimum, maksimum komfortu i płynności przy zmianie biegów. Ten napęd jest stworzony do tego, żeby pokonywać kilometry. I to, co znacie przykładowo z Audi i bolączki, z którą się zmaga od pewnego czasu oraz z normami WLTP, gdzie wciskamy gaz i tej reakcji długo, długo nie ma, to tego w BMW nie zaznacie. Wciskacie gaz, reakcja jest natychmiastowa. Nawet kiedy jedziemy w trybie eko i wcisnę gaz, nie ma zwłoki. Samochód automatycznie i bardzo szybko przyspiesza. Jeżeli przyzwyczaimy się do pracy tej przekładni, to gwarantuję Wam, i S-Tronic, i 9G-Tronic wymięka. No, ale są też pewne wady tych rozwiązań, które tutaj BMW zastosowało w przypadku X7. Zapomnijcie o sportowej jeździe. Uważajcie na zakrętach, kiedy jest ślisko. W ogóle uważajcie na zakrętach, kiedy jest ślisko, ale w przypadku tej masy i pomimo tego, że to auto ma naprawdę szerokie koła, fizyka na ten samochód działa zdecydowanie szybciej i mocniej. Próbowałem sprawdzić to, jak działa X-Drive i X-Drive przyzwyczaił nas do tego, że samochody są bardziej tylnio napędowe, a przednia oś jest dołączana w momencie, kiedy jej potrzeba. Nawet kiedy jest ślisko i próbowałem wejść w łuk, dobra, na rondzie, żeby samochód wymusić na nim, tak naprawdę, żeby uśliznął się tył, bardzo ciężko jest to zrobić. Masa tego auta nie pozwala na to i wyjeżdża przodem, więc radziłbym spokojną jazdę, komfortową, w spokoju i w błogiej ciszy. Do tego to auto zostało tak naprawdę stworzone. Ciekawostka, ten samochód ma procedurę startu. 3-litrowy diesel X7. Wyłączam kontrolę trakcji. Mamy tryb sport, gaz. O Jezu, jakby nas wystrzeliło rakietą w kosmos. 80, 90, 100. Zobaczymy.
Niemożliwe. <laughs> Nasz GPS pokazał 6,4 sekundy do setki. Lepiej niż producent.
Till morning. I miss the days that it was you and me. And I dream about you from time to
A ile w ogóle X7 w takiej konfiguracji pali? Przełączę sobie na tryb Eco, przepraszam, na komfort. Samochód użytkowaliśmy w mieście i trochę poza miastem i średnie spalanie, sami zobaczcie, 9,5 litra. Całkiem znośnie jak na taką bambaryłę.
way to make it back to me someday. I look across and expect to see your face.
To, że X7 jest duże, to już wszyscy wiemy, ale jakie jest w środku, to Wam zaraz pokażę. Odsunąłem fotel maksymalnie do tyłu i obniżyłem go maksymalnie. Kierownica jest oddalona jak tylko się da. Opieram się, nie dosięgam. Rękę mogę prawie wyprostować, siedząc na tym miejscu, nie wspomnę tutaj. A teraz patrzcie. I przy tym samym ustawieniu fotela, zobaczcie, ile mam miejsca. Wiecie, ile mam już wzrostu? 1,80 m. Nogi bez problemu się mieszczą, nie dotykam kolanami przedniego fotela. A jeszcze dodatkowo tylnia kanapa w drugim rzędzie, bo oczywiście mam jeszcze trzeci rząd, jest sterowana elektrycznie. Możemy ją przesunąć jeszcze do przodu, tak, zwiększając miejsce dla pasażerów w trzecim rzędzie siedzeń, albo ewentualnie wysunąć ją maksymalnie do tyłu i jeszcze sobie sterować podparcie. Tutaj fajne mamy poduszeczki. Jeżeli oprzemy się maksymalnie i odchylimy fotel, to przy nawet ustawieniu fotela przedniego maksymalnie oddalonego do tyłu podróżujemy tutaj jak król. To teraz próba. Czy wciśniemy się do trzeciego rzędu? Wystarczy nacisnąć jeden guzik, fotele odsuwają się i siedzimy. Słuchajcie, siedzę i lekko opieram się kolanami tylko o podparcie foteli w drugim rzędzie. Dodatkowo BMW zadbało o tych najmniejszych, bo prawdopodobnie w trzecim rzędzie siedzeń będą siedziały dzieciaki. Mamy cup holdery, dodatkowo podłokietniki są wyściełane skórą, mamy podświetlenie ambientowe i dodatkowo szyberdach. Na dzisiaj to już wszystko. Strasznie pobrudziliśmy nasze BMW, więc lecimy na myjnię, a ty zostaw suba, daj łapkę w górę, kliknij dzwoneczek i widzimy się następnym razem.